Cześć, nazywam się Marcin Mokrzan i witam Ciebie w trzydziestym siódmym odcinku tutorialu JavaScript. Dziś zajmiemy się metodą foreach. Metoda foreach iteruje przez tablicę i wywołuje funkcję dla każdego elementu. Metoda przyjmuje funkcję jako pierwszy argument i wywołuje tą funkcję raz dla każdego elementu. Funkcja jest wywoływana z trzema argumentami: bieżącą wartością, indeksem bieżącej wartości tablicy i tablicą, na której została wywołana. Argument drugi i trzeci są opcjonalne. Przeanalizujmy to dla przykładu obliczenia sumy elementów tablicy data. Z każdą iteracją zwiększana jest zmienna total o kolejną wartość tablicy. Przy pomocy console loga wyświetlamy sumę elementów tablicy. Teraz przejdźmy do bardziej rozbudowanego przykładu, w którym wywołamy funkcję z trzema argumentami. Tablica data zawiera sześć elementów, a metoda foreach iteruje przez tablicę. Za pomocą trzeciego argumentu mamy dostęp do tablicy data, natomiast za pomocą drugiego odczytujemy indeks. Następnie bieżącą wartość, w tym przypadku value, mnożymy razy dwa. Przy pomocy console loga wyświetlamy zaktualizowaną tablicę. Jako ciekawostkę warto wspomnieć, że metoda foreach nie zapewnia sposobu na przerwanie iteracji, zanim wszystkie elementy zostaną przekazane do funkcji. W tym momencie to by było na tyle. Dziękuję Tobie za uwagę, zapraszam do kolejnych materiałów, a jeżeli ten materiał się Tobie podobał, to daj lajka, kliknij subskrybuj poniżej. Pamiętaj, że to ma znaczenie i do zobaczenia wkrótce.